Dokładnie 2/3 z Was powiedziało, że chce się dowiedzieć, jak zarabiać pierwsze pieniądze w PoE. W PoE panuje jedna główna zasada zarabiania. Im więcej wyłożysz, tym więcej zarobisz. Oznacza to, że metody, które tutaj zobaczycie, nie pozwolą Wam zarobić pierwszego miliona, gdyż jedyne, co będziecie inwestować, to swój czas. Jednocześnie chcę wspomnieć, że w PoE są dosłownie setki sposobów na zarabianie i w tym filmie przedstawiam tylko te podstawowe lub moje ulubione. No to jedziemy. Chaos Recipe, czyli przepisy na chaosy u vendora. Tak, wiem, słyszeliście już o tej metodzie kilkanaście razy, ale posłuchajcie jeszcze raz. Dzięki tej metodzie możecie zarabiać już od 9 aktu w trakcie kampanii. Krwawy akwedukt to wasz najlepszy przyjaciel. Lecą tam przedmioty z item levelem 60+, czyli takie, które nas interesują. Aby otrzymać od vendora aż dwa chaosy, należy sprzedać mu pełen zestaw rzadkiego, niezidentyfikowanego ekwipunku na poziomie od 60 do 74. Pełen zestaw zawiera hełm, rękawice, buty, zbroję, dwa pierścienie, amulet, pasek i komplet broni, czyli na przykład jedną broń dwuręczną lub dwie bronie jednoręczne lub na przykład broń i tarczę, czy łuk wraz z kołczanem. Uwaga! Jeśli chociaż jeden z tych przedmiotów będzie zidentyfikowany, to vendor nagrodzi nas już tylko jednym chaosem. Oraz uwaga, dwa! Jeśli wszystkie przedmioty będą miały item level 75 lub wyższy, zamiast chaosów dostaniemy od vendora regal orby, których nie chcemy. Natomiast jeśli chociaż jeden z tych przedmiotów będzie przedmiotem poprawnym, czyli z item levelem od 60 do ponownie 74, to ponownie otrzymamy chaosy. To taki mały trik, który pozwala nam nie rezygnować z chaos recept, nawet jeśli jesteśmy już na wyższych tierach mapy. A tak, a dla wyjątkowo zawziętych można skorzystać z takiego programu jak Chaos Recipe Enhancer, który za Was patrzy, które przedmioty można podnieść, ale o tym kiedy indziej. Delving, czyli bieganie po kopalni, to kolejna metoda stosowana przez wielu graczy w celu zarobienia tak zwanego głównego currency, czyli drobnej waluty na podstawowe wydatki. Delve dostępny jest już od czwartego aktu na kampanii, gdy pierwszy raz spotykamy Niko w kopalniach. Zaprasza on nas do wspólnego kopania w nieskończonych otchłaniach jaskiń, gdzie możemy zdobyć różnego rodzaju bogactwa. Ogólna zasada delvingu jest taka, żeby zjeżdżać coraz głębiej, bo im głębiej, tym lepsze nagrody. Oczywiście cała mechanika jest nieco bardziej skomplikowana, trzeba bowiem w międzyczasie zdobywać azuryt, który służy nie tylko do ulepszania naszego kopalnianego wózka, który pomoże nam przetrwać, ale także do zakupu wszelakich rezonatorów od Niko. Z racji, iż wszelakie materiały do craftingu mają ogromne wzięcie, to wszelkie fosile czy rezonatory znalezione w delwie możemy z łatwością sprzedać innym graczom. Jeśli szczęście nam sprzyja, to delving może być prawdopodobnie jedną z dwóch najlepszych metod na zarabianie na samym początku. Tylko trzeba to lubić.
Atziri to prawdopodobnie moja ulubiona metoda na zarabianie. Wejściówkę na Atziri można zdobyć samemu w Falside'ach lub kupić na rynku całość za jakieś 3-4 chaosy. Jeśli chcecie rozpocząć inwestowanie waluty w celu jej pomnożenia, to ta metoda jest prawdopodobnie najlepszą metodą, jaką możecie wybrać. Atziri jest szybkim, seksownym i łatwym bossem, który zawsze dropi jeden przedmiot unikatowy. W zależności od naszego szczęścia oczywiście możemy zarobić nic, jak i rozbić bank. Z mojego doświadczenia, jak i z testu na 11 Atziri, który dla Was przygotowałem, zobaczycie, że na Atziri zawsze się zarabia. Dodatkowo na sprzęt z Atziri zawsze jest wzięcie, głównie buty i flaszki, jednakże zapaski i berła również możemy coś zgarnąć. Warto też wspomnieć o tym, że z Atziri wypadają kawałki wejściówki na Uber Atziri, które również warto sprzedać. Będąc przy Uber Atziri absolutnie nie warto jej robić, a przynajmniej z mojego doświadczenia. Dużo lepiej sprzedać wejściówkę. Jak widzicie w tle, zrobienie Atziri trwa śmiesznie krótko, zwłaszcza na moim starterze, i nie wymaga od nas żadnego wysiłku. Po prostu przebiegamy mapę i ją mordujemy, zabierając pozostałości. Poszczęściło nam się i z 11 Atziri wypadły buty z bardzo dobrymi statystykami. Takie buty możemy od ręki sprzedać za 39 chaosów w siódmym dniu ligi. Słabsze buty pójdą za 10 chaosów, wejściówki na Uberkę łącznie za 30 chaosów, 4 flaszki, w tym jedna z Perf Elemental, łącznie za 20 chaosów. Pierścienie są nic nie warte. Łącznie z 11 Atziri zarobiliśmy, zaokrąglając 100 chaosów. Nawet jeśli policzymy, że wejściówki kupiliśmy, a nie zdobyliśmy sami, to jesteśmy 45 chaosów na plusie. Profit 10 na 10. Jeżeli dzięki podanym metodom przestaniesz być biedakiem, to pomóż też mi w niebyciu biedakiem i subskrybuj ten kanał. Serio, mam więcej chaosów niż złotówek. Jeśli potrzebujesz informacji na temat gry lub chcesz wiedzieć więcej na konkretny temat, to nie zapomnij zostawić komentarza pod filmem. Do następnego razu, przyjaciele!